Siema, tu Johnny Reb. Słuchajcie, <clears throat> miałem zrobić materiał o survivalowym rozpalaniu ognia e, przy użyciu takich fajnych tabletek, e, słuchajcie, które są w wojskowych racjach żywnościowych, bo uważam, że to temat ciekawy i przydatny, ale nie mogłem się powstrzymać, no bo oczywiście w mediach huczy <clears throat> po wypowiedzi jednego znanego polityka na temat demografii i części ich jej przyczyn. No i tak sobie przy kolacji oglądałem jakąś debatę, gdzie dwie panie posłanki to komentowały oczywiście bardzo emocjonalnie. No i słuchajcie, no nie mogę się powstrzymać, żeby się na ten temat nie wypowiedzieć, ponieważ ten słynny polityk gdzieś tam jest mocno sekowany za to, że zwrócił uwagę na taki fakt, że współcześnie młode kobiety no, pff, piją y, alkohol y, w sposób y, no, podobny do takiego, jak, jak piją mężczyźni, a, i że piją dużo. Y, moi drodzy, to zacznijmy od tego w ogóle. Y, pewnie jak wiecie, to ja gdzieś tam po, po, po rozwodzie trochę tam więcej na miasto chodziłem, kręciłem się w towarzystwie młodych dziewczyn. No i moi drodzy, no, z własnych obserwacji po prostu muszę potwierdzić, tak? Wiadomo, że nie mam na to badań jakichś specjalnych, statystycznych, jak to, jak to w rzeczywistości wygląda, no ale kto się kręci po mieście wieczorami, moi drodzy, po Warszawie na przykład, czy po jakimś innym większym mieście, no to widzi, tak? Mnie się zdarzało holować dziewczyny do domu po imprezie i zatrzymywać się po kilka razy po drodze, żeby szanowna koleżanka mogła wystawić głowę przez drzwi i <clears throat> no, zwrócić treść żołądkową, ponieważ fest przeholowała z alkoholem i nie były to, moi drodzy, sytuacje no, jednostkowe, moi drodzy. Także jak, no nie będę się wypowiadał, czy ja lubię tego pana, czy nie lubię, bo, bo mi nie wolno, natomiast no, obserwuję, obserwuję takie sytuacje w życiu. Czy jest to przyczyna y, takiej demografii, jaką mamy? Pewnie też. Natomiast oczywiście y, problem polega na tym, że, że jeśli się bierze na, na warsztat kwestię demografii, no to rozmawia się tylko z perspektywy kobiet. Że kobiety się nie czują bezpiecznie, bo, bo Trybunał Konstytucyjny, bo nie ma żłobków, bo yy, wincy trzeba, wincy pieniędzy trzeba dać. Yy, moi drodzy, No, ale czy ktoś może pytał facetów, czy oni by na przykład chcieli zostać ojcami, um, z takimi właśnie dziewczynami mieć dzieci, e, jakie teraz się kręcą po mieście? No nie wiem, no przecież żeby powstało dziecko, to potrzebne są dwie osoby, a nie tylko kobieta. No kobiety nie są wiatropylne, moi drodzy, tak? E, moim zdaniem problem jest wieloaspektowy. E, gdzieś tam w poprzednich vlogach oczywiście wspominałem o czymś takim, co się nazywał eksperyment Mysia Utopia, na którego temat nie będę się specjalnie rozgadywał, bo pewnie jesteście sobie w stanie to wygooglać. Natomiast generalnie problem demograficzny jest we wszystkich praktycznie e, współcześnie rozwiniętych ekonomicznie e, społeczeństwach, w których panuje dobrobyt e, i w których e, ten dobrobyt też dotyczy no właśnie tej drugiej części społeczeństwa, czyli kobiet. E, Moi drodzy, moim zdaniem jednym z... No, Red Pill mówi tak, że, że hipergamia. No, ja się z tym zgadzam. Faktycznie w dzisiejszych czasach jest tak, że kobiety mają problem ze znalezieniem sobie odpowiadającego ich wymaganiom partnera na ojca swoich dzieci. Nie jest to moim zdaniem tak, że ci faceci się jakoś w dramatyczny sposób pogorszyli w stosunku do pokoleń poprzednich, <laughs> w których mieliśmy wyże demograficzne zwłaszcza, tak? No jak ktoś sobie mm, przypomina, kiedy był ostatni wyż demograficzny, ja na przykład jestem z takiego wyżu demograficznego, no to wtedy, słuchajcie, no Bareizmy, Barei sobie filmy trzeba obejrzeć i w takiej rzeczywistości, w której było biednie, w której no generalnie ludzie nie czuli się specjalnie bezpiecznie, tak, był stan wojenny i tak dalej, no a jakoś, a jakoś te dzieci się rodziły, w związku z czym takie argumenty, jakie są podawane przez, przez w zasadzie chyba wszystkich polityków z każdej strony barykady, no moim zdaniem to jest mydlenie oczu, moi drodzy, bo tak samo moim zdaniem jest duży problem z tak zwanym niedostosowaniem e, systemu edukacji, tak, do, do, do cyklu po prostu e, jakby, e, no mówiąc w skrócie, tak, kobieta po dwudziestym piątym, po dwudziestym szóstym roku życia jest, ma wpisane w kartę na porodówce staroródka, tak, to znaczy, że po prostu po pewnym czasie ilość tych jajeczek znacznie spada i jakby szanse na, na, na ciążę po pewnym wieku znacznie spadają. No i tak się składa akurat, że w naszej zachodniej cywilizacji Większość kobiet ten czas, kiedy jest najbardziej płodna, ma najwięcej sił do tego, żeby wychowywać nowych obywateli, najzwyczajniej w świecie zajmuje się edukacją, no balowaniem też, tak? Czyli studiują, balują, imprezują, potem idą do roboty, do jakiejś korpo, w której siedzą po godzinach i niespecjalnie mają czas na to, żeby poznać jakichś mężczyzn. No kolejna sprawa to wracamy znowu do hipergamii, tak? Czyli problem nie, nie leży w samej hipergamii, bo hipergamia jest dobra, tak? Dzięki temu mamy jakiś dobór naturalny, ale problem polega w tak zwanym paradoksie wyboru, tak? W poprzednich pokoleniach e, przeciętna kobieta miała znacznie węższy wybór potencjalnych kandydatów, bo byli to kandydaci gdzieś poznawani w realu, tak? Gdzieś w, swoi- w tych środowiskach, które szkolnych, czy tam właśnie tam na studiach, czy gdzieś na początku w pracy. No, ten, ten, ta pula tych mężczyzn potencjalnych dla, dla y, ojców ich, ich dzieci potencjalnych była znacznie mniejsza, a w dzisiejszych czasach, w dobie tam Instagramów, Tinderów i tak dalej, to jakby ta potencjalna pula no po prostu jest gigantyczna. No i kobiety stoją po prostu w tak zwanym paradoksie wyboru, to znaczy za dużo mają do wyboru i po prostu wydaje im się, że zawsze może się trafić ktoś lepszy i najzwyczajniej w świecie najprawdopodobniej odwlekają decyzję o tym, że, żeby w końcu zdecydować się na któregoś z, z mężczyzn, na właśnie ojca tych dzieci. Moi drodzy, no Red Pill akurat ma tutaj wiele racji, aczkolwiek stawia sprawę moim zdaniem zbyt radykalnie w paru sprawach. No i co do tego picia, no tak, no piją dziewczyny i tak jak wam mówiłem na początku, już się nie będę powtarzał. Widziałem to na własne oczy, teraz już się nie, nie, nie szlajam za bardzo tak po knajpach jak kiedyś. Także no, kończy mi się bateria, już gadam prawie dziesięć minut. E, tak, e, no, e, komentujcie, moi drodzy, w komentarzach, bo komentarze to jest sól tego kanału. E, I cóż, e, kto lubi słuchać moich vlogów, to byłbym wdzięczny za łapkę w górę. Kto nie subskrybuje, to był wdzięczny za subskrypcję. I tym, no niestety, pesymistycznym akcentem nara.